No dzień dobry, Ania Pacholak, Dietetyk Inaczej. Z życia wzięty czwartek, czyli historie gabinetowe. Dzisiaj nie powiem o żadnych świętach nietypowych, a może dwa słowa. Lecimy w zdrowiu do setki. A jednak święta nietypowe. Jest dzisiaj dużo świąt nietypowych, ale ja chcę o jednym. Dziś jest Dzień Wolontariusza. Wszystkim opiekunom Akademii Zdrowia Metabolicznego w Polsce, uwaga, Gdańsk, Toruń, Szczecin, Poznań, Warszawa, Wrocław, Katowice, Kraków, wszystkim opiekunom z tych miejsc życzę wytrwałości, życzę znalezienia w swojej wolontariackiej pracy radości, przyjemności, spełnienia i poczucia, że im więcej dajesz, tym więcej dostajesz. Historie gabinetowe, ale tak naprawdę dzisiaj historia nie gabinetowa, a historia domowa. ADHD. Naszło mnie, żeby powiedzieć parę słów na ten temat po spotkaniu w Akademii Zdrowia Metabolicznego w Warszawie, gdzie miałam wykład na temat połączenia chorób psychicznych ze zdrowiem metabolicznym. Mój syn w wieku bardzo wczesnodziecięcym miał zdiagnozowane ADHD. Później doszła bardzo nieduża, ale insulinooporność, która spowodowała nadciśnienie tętnicze w wieku lat 16. I po przejściu na styl życia keto, wyeliminowaniu węglowodanów, dodaniu dobrej suplementacji okazało się, że wszelkie objawy choroby ADHD zniknęły. Po prostu. Dzisiaj mój syn, 20-letni chłopak, nie ma żadnych objawów choroby ADHD, a bardzo fajne takie przemyślenie. Wiadomo, eliminacja węglowodanów to jedno, ale chciałabym się skupić na leku, który jest na ADHD, to jest metylofenidat. Na co on działa? Co najczęściej pojawia się u dzieci z ADHD? To jest niedobór dopaminy i metylofenidat działa na produkcję dopaminy, również działa nieznacznie, ale na produkcję serotoniny. I jak się dobrze Rozejrzymy spośród suplementów lub witamin, to się okazuje, że witamina B3, czyli kochana niacyna, działa również na dopaminę i serotoninę. Tylko suplementacja D3 nie ma skutków ubocznych. Ale poczytamy sobie, co nam daje nie suplementacja, tylko jakie skutki uboczne ma metylofenidat. Uwaga, czytam. Może najpierw powiem, że skutków ubocznych suplementacji niacyny nie ma. Jedynym takim może nieprzyjemnym uczuciem jest uczucie chwilowe, uczucie ciepła, gorąca na twarzy i rękach, ale to mija po pewnym czasie, to jest związane z rozszerzeniem naczyń krwionośnych, ale skutki uboczne właśnie leku na ADHD, czytam: zaburzenia snu, zmiany apetytu, bóle głowy, bóle brzucha, drażliwość, tiki nerwowe, zmiany ciśnienia krwi i tętna, zaburzenia nastroju. Rzadziej występujące, lecimy w dół, bo to już ekran mi się skończył, tyle tego, zaburzenia psychotyczne, problemy sercowo-naczyniowe. No hello. I teraz przychodzą pacjenci do mnie, rodzice pacjentów z ADHD i mówią, no ja nie wytnę mojemu dziecku węglowodanów, bo dziecko woła o cukier, ja mu muszę dać tą bułkę. I teraz pytanie pozostaje, to godzisz się na skutki uboczne takiego leku? No to jeśli dziecko woła o bułkę i ty mu musisz dać, to ja pytam, kto kogo wychowuje. Ty dziecko, czy dziecko ciebie? Dziecko zje to, co jest w domu. Jeśli czegoś nie ma, to się przyzwyczai. Jeśli nie wiesz, jak dziecko przestawić, zadzwoń, umów się na konsultację. To nie muszą być terrorystyczne rozwiązania, gwarantuję Ci i zapewniam. Da się poprowadzić dziecko w stylu niskowęglowodanowym. Tu nie musi być keto. Ale odpowiednia suplementacja, odpowiednie poprowadzenie dziecka, można to zrobić z radością, można wycofać ADHD. Umiejętnie, z głową. No i co? Widzimy się jutro w Postnym Piątku. Dziś o godzinie 18 kończę posiłek, kolejny jutro o 18. I pamiętaj, dobrze, że jesteś. Pa! No, a w tej chwili cała Polska obserwuje Łukasza Adamczyka, którego razem z braćmi Rodzeń mam zaszczyt i dumę i ogromną radość poprowadzić żywieniowo. Łukasz Adamczyk, osoba, która szaleniec, idzie, biegnie 610 km w lutym na Arktyce.
Link do jego profilu, musicie go obserwować. Codziennie niesamowita motywacja. Sam przygotowuje się do niesamowitego wyczynu i jednocześnie motywując innych ludzi do aktywności fizycznej. Obserwuj Adamczyk Projekt. Tam na tej innej platformie.